Witam, witam. W tym odcinku zobaczymy sobie dziewiąty tier, polski met, jakim jest C S pięćdziesiąt dziewięć i spróbujemy nam wbić sto procent. Brakuje nam zero przecinek dwa, około trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt to wymagania na trzy M O E tutaj. Mm, z tego co widzimy, nie mają hateków, jeśli chodzi o, o top tiery. Weźmiemy sobie tutaj ten drugi, chociaż nie potrzeba. I pojedziemy sobie na hateki.
Patience, we have all time in the world of tanks.
I spróbujemy tam się powymieniać właśnie może z polskimi pięćdziesiąt trzy albo coś, ale na początek chyba staniemy sobie tutaj i przysnajpimy na mida. Myślę, że to jest, to jest dobry pomysł na start. Pytanie, czy ktoś będzie mm, mógł to spotnąć w ogóle. Chyba jest to bez sensu, bo nikt tego nie spotnie. A jak widać, jest buraska. My daliśmy sobie traka.
He took one for the team.
Także to był dobry strzał pierwszy. Mamy B Z, która nie wiadomo co do końca robi. Daliśmy sobie drugą pewną pestkę.
He took one for the team.
Także jest to na pewno obiecujący start. Muszę się liczyć z tym, że może tam być... Chociaż w sumie nie mają takiego typowego T D K. Strzelimy sobie blinda na, na wiwat. Hmm, nie chciałbym tam podjechać. Chciałbym się strzelać z nimi na close. Aczkolwiek spróbujemy sobie tutaj. Mam nadzieję, że kolega się nie obrazi, jak sobie tylko wychylę na chwilę. Ale jedziemy z naszymi, nie będziemy tutaj kampić. Potrzebujemy tego damage'a, także oni jeszcze nawet nie zajęli tego fajnego nasypu, także mają dosyć słabe pozycje. Tylko my musimy chcieć się z nimi wymieniać. Nasi tak, nasz typ tak średnio tutaj jest agresywny. Zobaczymy, czy, czy ten Czar Futur będzie chciał pikować nas tutaj, ale chyba Cecek się spotnął i, i Czar Futur odpuścił. Tymczasem nasi tutaj widzę, że się powymieniali niestety.
I don't think we can park here.
Daliśmy, daliśmy traka, także no, liczyłem tutaj na strzałę po traku.
Like a hot knife through the butter. Parking time is up. Let's go.
Tutaj zepsułem strzał, ale to był taki na szybko. Także nie ma co się martwić, ten już ginie. Okej.
See ya. Never.
Szkoda, że to nie mój trak, tak jak mówię, ale, ale to nic. Tutaj no nie chcemy zebrać, wiadomo. On nawet pod takim kątem nas przebije. Także liczymy, że że nasz typ tutaj spikuje, albo któryś z naszych. No i teraz w tym momencie możemy dać spokojnie dwie pestki. Widać, mamy całego Polaka na zielono, także nasza penetracja to jest naprawdę w stu procentach wystarczająca.
Enemy armor is damaged.
Liczyłem, że nasz tutaj młodszy kolega nie przebije, ale udało się i mamy i tak z głowy czołg.
He messed with the wrong baboon.
Mm. I co, teraz próbujemy sobie... Oj, oj, oj. No całe szczęście, że więcej nie udało mu się dać we mnie.
They are knocked out.
Teraz co to Hori? To Hori jest tutaj w nas celowane. Pytanie, czy możemy tak piknąć, żeby... Teraz to chcąc nie chcąc musiał dostać pestkę.
He took one for the team.
Nieszczęście, na nieszczęście nie damy mu drugiej, bo on chyba ma już. Ale strzelił drugą i teraz będziemy mogli dać jeszcze jedną.
Enemy is hit.
Ok, siedem pięć wylosowało. Swoją alfę także zabił. Mamy teraz T S a.
Like a hot knife through the butter.
No i co? Spróbujemy szybko Leo wyjechać na plecy. I myślę, że tutaj jeszcze damy radę. Nie Leo, a Centurionowi.
See ya.
To moja pomyłka.
Never.
No i to się zapowiada, jakbyśmy mogli tutaj właśnie dofarmić. Mam nadzieję, że ten Jagdtiger rzeczywiście ma to full H P. Dla pewności sobie załadujemy już amunicję premium. Dajemy pierwszą pestkę.
The match.
Brakuje nam jeszcze może dwóch. Bierzemy póki możemy Pattona. No i udaje się właśnie, właśnie wbić nasze sto procent.
Enemy armor is damaged.
Nie było to ciężkie zadanie. Ten czołg jest naprawdę bardzo dobry. Myślę, że spokojnie ponad cztery tysiące można by tym jeszcze robić, a niby nie było z tym jakiegoś problemu. Ja tutaj uzbroiłem się już w lepsze moduły, bo właśnie myślałem, że będzie nieco ciężej nim. Pamiętałem go jako dosyć przyjemny czołg i taki właśnie jest. Yy, o, udało się tutaj misje dzienne wbić. I co? Mamy pięć tysięcy sto damage'a, cztery fragi. To, co żeśmy yy, strzelali, to żeśmy przebijali. Także fajna bitwa na koniec, tysiąc dwieście trzydzieści doświadczenia. Nawet nam się tutaj nie udało jeszcze polowych wszystkich odblokować, ale mamy sto procent, także, także, także tyle. I co ciekawe, yy, za niecały tydzień wychodzą polskie T D ki, także tutaj załoga jest, myślę, że dosyć dobrze przygotowana. pięć pełnych perków plus szósty zaczęty. Yy, tutaj grałem na modułach Venta, yy, dosyłacz i Staba, takie dosyć standardowe.
Hmm, sto dziewiętnaście bitew to zajęło. Tutaj dosyć dobre statystyki są, trzy tysiące dwieście na tysiąc sto, także tutaj yy, pod względem spota można również ten czołg, ten czołg wykorzystywać. Hmm. Co można tu więcej powiedzieć? Jeśli chodzi o medy polskie, to jak widzimy został tylko dziesiąty tier, na którym za wiele nie ma, bo dziewięćdziesiąt sześć procent aktualnie i tutaj już będzie walka dosyć, dosyć ciężka oraz wiadomo wszystkie y, szóstki oraz lis. Na lisie też jeszcze sporo brakuje, bo, bo nim nie grałem za dużo. No a tymi sobie od przepustki do przepustki wbijam to sto punktów, jak się skończy, to pewnie je wtedy dobiję. A aktualnie y, będę się skupiał na H T kach, tych trzech, na wbiciu na nich y, sto procent, następnie wyjdą T D ki, więc pewnie się nimi zajmę. No tutaj jak widać jeszcze załoga jest y, dosyć kiepska, ale czekam aż wbiję na nich sto procent, wtedy będę mógł sobie wykorzystać tutaj właśnie książki. I tyle. Także tak się prezentował C S pięćdziesiąt dziewięć. Dziękuję bardzo za oglądanie i do następnego razu. Cześć!